Witajcie kochani, dzisiaj zaczynamy nie na balkonie, ponieważ wyjątkowo nie nagrywam w czwartek, czyli wyjątkowo nie jestem po francuskim, czyli nie wstałam wcześnie, tyle wcześnie, że musiałam wypić kawę, żeby ogarnąć się przed francuskim. Chodzi o to mi, że jeszcze nie napiłam się kawy i sobie razem zrobimy kawkę i dopiero jak zrobimy tę kawkę, to sobie usiądziemy na balkonie, rozmawiamy, prawda, poplotkujemy, powiem wam co u mnie, później wy mi powiecie co u was i tak dalej. Także ja sobie tutaj o siup, sięgnę po moją kawusię, zagotuję wodę, tutaj w tym imbryczku ją przygotuję, no i później już, kochani, widzimy się na balkonie. A jeszcze zanim wyjdziemy na balkon, to wam powiem, że dzisiaj na filmiku jest dzień bez słowa na K.
Dzisiaj jest dzień na streamie bez słowa K. Wiecie jakiego, nie?
Wiecie jakiego, nie?
Słowo na K. Dzisiaj dzień bez tego słowa.
Słowo na K, dzisiaj dzień bez tego słowa, dzień bez słowa na K.
Dzień bez słowa na K. Ciekawe, czy się uda.
No zobaczymy, ciekawe czy się uda. Dobrze kochani, kawka już nalana, nic szczególnie... Przysięgam, chciałam powiedzieć, że nic szczególnie nie hałasuje, bo faktycznie było cicho i nic szczególnie nie hałasowało i w tym momencie tir przejechał. Tak już tutaj na początku machałam rękami, mogliście zobaczyć, że znowu mam nowe koncepcjonalne... Myliłam się ostatnio, że chyba powiedziałam, że to jest sztuka konceptualna, a wydaje mi się, że to jest sztuka koncepcjonalna, ale nie jestem pewna, więc w następnym filmiku się upewnię i wam powiem, ale no nieważne, już wiecie czym to jest, wiecie o co chodzi, także paznokcie na ten tydzień. Generalnie koncept ich jest taki, że są różowe, pomalowane na różowo. Możecie baby przestać gadać tam na dole, dziękuję, bo ja tutaj plotkuję sobie z moimi, prawda, przyjaciółmi. No dobrze, dziękuję, proszę idźcie, idźcie. No, wracając, no to tak jak widzicie są takie różowe i mają czerwone serduszka. Całkiem to uroczo wygląda, w sensie lepiej to z daleka wygląda, co nie? Tak jakby zamysł jest spoko, ale no wiecie jak to z wykonaniem bywa. Ale generalnie wydaje mi się, że jak ta pandemia się trochę ogarnie i tak dalej, to pójdę do Chinek na Marywilską. Gdzie jeszcze? Na Marywilską czy na Bakalarską? Nie, na Marywilską, bo Bakalarska to jest na... To jest taki bazar chamski, to tam nie lubię jeździć. No, ale właśnie na Marywilskiej Wietnamki robią... Wietnamki? No nie wiem, ktoś tam robi paznokcie i generalnie robią to mega dobrze, nic mi nigdy się nie stało, w sensie tam trzeba uważać, jak się jeździ do nich na paznokcie, bo wiele dziewczyn mówi, że no tam czasami miały jakieś zakażenie czy coś, bo wiecie, no tam ten sprzęt to nie jest chyba jakiś taki mega sanitarny, ale wyjebane, no płacę 5 dyszek, mam idealne paznokcie, mi się nigdy nic nie stało, prawda, to póki się nic nie dzieje, to będę tam jeździć i bym właśnie sobie zrobiła u nich takie ładne już, że takie ładne różowe i ładne z czerwonymi serduszkami. Ale to się zastanowię, może ktoś z was ma salon, prawda, paznokciowy i teraz po pandemii jest taki, że wiecie, no, że nie ma pieniędzy, co nie, no bo teraz nie można było robić paznokci, a za niedługo te wszystkie salony będą chyba mogły być pootwierane, także słuchajcie, piszcie do mnie, umówimy się, wy mi zrobicie paznokcie, ja wam zrobię rozgłos i no nie wiem, jak dla mnie to jest dla Dwóch stron byłoby dobre i korzystne i po prostu najlepsze. Ale właśnie tak jak na początku filmiku mówiłam wam, że dzisiaj będzie challenge bez przeklinania. Co prawda przegrałam go, ale to nie ma znaczenia, bo liczą się starania. A tak naprawdę to kurwa wyjebane mam w niego od samego początku, ponieważ jak ktoś trafia nowy na mój kanał, a teraz w sumie było sporo takich, ale nie no, w sumie te osoby, co po tym Hot 16 Challenge trafiły na mój kanał, to chyba raczej ogarnęły, że ja raczej po prostu mówię to, co mi ślina na język przyniesie, a nie, że jakoś się specjalnie zastanawiam nad tym, co powiedzieć i czy to na pewno nikogo nie urazi, no bo wyjebane, jakby jak ja uważam, że ktoś jest debilem, to ja nie będę udawać, że nim nie, jakby dlaczego miałabym tego nie powiedzieć, wiecie o co chodzi, w sensie po prostu, no to chodzi mi o to, że tam czasami są komentarze, że Jezu, fajna dziewczyna, ale uszy puchną, jak się jej słucha, coś tam, ale ona przeklina, łubu dubu. Kurwa, nie wiem, w sensie wypierdalaj po prostu z tego kanału, dla nas obu to będzie lepsze. Po pierwsze, słuchajcie, ja przekleństwa lubię, one dodają językowi takiej ekspresji, takiej dynamiczności i wiecie, jak wy mnie słuchacie, no to takie coś tam, coś tam, nic się nie dzieje, nic się nie dzieje i jak zarzucę taką solidną kurwą, to od razu się, wiecie, tak przebudzacie i jesteście wow, super kanał, <laughs> daję łapkę w górę, ale no dosłownie to daje takiej dynamiczności językowej, ekspresji, możecie wyładować swoją złość, agresję w ten sposób. A zresztą, dlaczego mam tego nie używać? Słowo jak słowo. Niektórzy używają słów typu kwiatuszek, chmurka, a ja używam kurwa spierdalaj i super, i dwie strony są zadowolone, chmurki, słoneczka i miłka żmuda, no i świetnie. I właśnie tak a propos tej historii, pamiętam na próbnej maturze z polskiego, ja pisałam maturę w zeszłym roku i kurczę, nie pamiętam jaki był temat na próbnej, ale to nie jest istotne. Chodzi mi o to, i generalnie to, co ja teraz mówię, to nie chcę dawać przykładu tegorocznym maturzystom, ale to zaraz powiem. Chodzi mi o to, że nie róbcie tak jak ja na tej normalnej maturze, ale no na tej próbnej ja się odniosłam do piosenki Belli Ćwir Cute i w tej piosence jest tak w chuj dużo przekleństw i tak dalej, ale jakby ja byłam taka, w sumie to do tego tematu ta piosenka totalnie pasuje, totalnie umiem ją mega dobrymi argumentami wybronić i też odniosłam się do tych przekleństw, że one co prawda są tam i ten język jest bardzo, bardzo wulgarny, ale on tam jest użyty w celowy sposób i taki był zamysł artysty i tak dalej. W sensie wiecie, to była mega dobra rozprawka, tylko no dzieło, do jakiego się odniosłam, wiadomo, było mega kontrowersyjne, chociaż jakby wybroniłam je w chuj dobrze i szczerze, ja byłam zadowolona. No ale moja polonistka jak oddawała pracę, to była taka, no generalnie bardzo ładne, ale jedna osoba, no troszkę żenujące, że w pokoju nauczycielskim ona była zażenowana, jak słuchały tej piosenki, że nie po to właśnie tyle na lekcji przerabiamy fantastycznych rzeczy, żeby się do czegoś takiego odnosić. No i to prawda, no jakby to prawda, no i zaraz do tego wrócę. Tak czy siak, no odniosłam się do tego tylko i wyłącznie, bo mnie to stwierdziłam, że to jest najśmieszniejsza rzecz na świecie, jaką zrobię, jeśli się na próbnej Próbnej maturze odniosę do tej piosenki. No i czy żałuję? Oczywiście, że nie, bo wiecie, czasami trzeba sobie dawać też takie... Ojejku, przepraszam, że tak trzęsę telefonem, ale telefon stoi na stoliku, a ja tutaj chciałam nóżki położyć na krzesło, które stoi przede mną, no i tak się chciałam rozjebać, ale kontynuując, to warto stawiać sobie czasami takie challenge, że wiecie, tym bardziej przed maturą, że dajecie sobie jakiś taki z dupy utwór i próbujecie go wyargumentować? Coś takiego. Chodzi mi o to, że wiecie, jakoś go wybronić do takiego tematu. Według mnie jest takie mega dobre ćwiczenie, takie wiecie, czy umiecie pisać. No, ja sobie postawiłam challenge i umiałam. Dostałam chyba z tamtej matury 4, także uważam to za bardzo dobry wynik, ale no, tak jak powiedziałam, nie chcę, żebyście wy na maturze już takiej prawdziwej odnosili się do takich jakichś kontrowersyjnych rzeczy, czy nawet piosenek, czy seriali, bo no to jest takie no trochę kurwa żałosne, w sensie wiecie, o co chodzi. No macie tyle dzieł, tyle lektur się omawia w szkole, że no już na tej prawdziwej maturze nie ma co z siebie robić pośmiewiska i debila, tylko serio pomyśleć trochę i odnieść się do tej literatury wyższej, no bo to był taki tylko żart na próbnej maturze, prawda, no chciałam dać upust swojego wewnętrznego downa, ale no na prawdziwej maturze tak nie róbcie, bo to nie ma co się popisywać tak nadmiernie, ohoho, ale to ja nie jestem kurwa zabawny, bo się odniosę do Riverdale czy do piosenki jakiejś taką na fide. To sobie zostawcie na rozmowę ze znajomymi, prawda? Ale no na maturze już nie ma co pajacować, odnieście się do jakichś wybranych dzieł. Ja na przykład w każdej możliwej rozprawce odnosiłam się do Folwarku Zwierzęcego. Dosłownie to była książka, którą przeczytałam w jeden wieczór. Ja do trzeciej gimnazjum czytałam wszystkie lektury, ale w pewnym momencie byłam taka, że kurwa, wyjebana pizda, nie chce mi się i tak dalej. I jak właśnie stwierdziłam, że nie chce mi się czytać i nie czytałam, stwierdziłam, że już od tej pory nie będę czytać lektur, no to moja pani od polskiego tak w chuj nas nastraszyła. Ja nie wiem, czy ona wyczuła mój vibe, że zacznę mieć wyjebane, czy co, ale no to ona tak, wiecie, tak nas w chuj nastraszyła, że no, zrobi najcięższą kartkówkę świata i tak dalej. Ja byłam taka, dobra, mam jedną noc i czytam Folwark Zwierzęcy i to była zajebista noc. No, Folwark Zwierzęcy to jest taki kozak, jak jeszcze nie przeczytaliście, to do matury macie ile? No w czerwcu jest, tak? No to możliwe, znaczy, bo może się coś zmieni, nie wiem, ale generalnie trochę do matury jeszcze macie, jak nie czytaliście, przeczytajcie i serio, Folwark Zwierzęcy to jest taka książka, która ma tyle tematów, wątków, coś tam, no i ją się odda odnieść do wszystkiego, no dosłownie do wszystkiego i ja się odnosiłam od trzeciej gimnazjum po maturę, nie W sumie nie wiem, do czego się odniosłam na maturze. Wiem, że na ustnej maturze się popłakałam, bo się zestresowałam. Ale to też jest, a to już wam mówiłam w tym odcinku maturalnym, że płakanie na maturze to jest już taka ostatnia deska ratunku, że wiecie, że zestresujecie się na tyle, że nie umiecie nic powiedzieć, co nie, to już się popłaczcie i chuj, i panie was wezmą na litość i też git. Nie ma co, nie ma co, a nie ma ustnych w tym roku. To po co ja to mówię? Po co ja się produkuję? Ja chciałam wam coś jeszcze powiedzieć. No przede wszystkim o tym przeklinaniu, żebyście się nie dopierdalali do mnie, bo jak się wam nie podoba, to po prostu nie oglądajcie. Ja sobie mówię jak chcę. Ja mam taki styl mówienia, taki język. Ja po prostu mam dużo ekspresji, tak? Ja dużo ćwiczę teraz, więc jestem trochę takim troglodytą, można powiedzieć, wiecie, no ćwiczenia, siłownia, białko, te sprawy, no więc może to też z tego wynika. Piszcie, co tam w komentarzach, co tam u was, u mnie bardzo dobrze, ostatnimi czasy jestem całkiem szczęśliwa, oprócz tego, że nie zdałam jebanego kolokwium z matmy. Ja nie wiem, jak można spędzać kilka godzin nad matmą, w sensie ja z matmy, z matury z matmy miałam 90 milion procent. Zabrali mi tam chyba 1 czy 2 punkty na zadaniu z trygonometrii, czyli straciłam 1 albo 2 punkty, czyli miałam mega wysoki wynik na rozszerzeniu, co nie? A teraz ja nad matmą spędzam w chuj czasu. Przerobiłam wszystkie zadania, które nam babeczka wysłała. No wszystko, wszystko, wiecie. Bardzo dużo się Przepraszam, że trzęsę, ale to znowu moja stopka. O, a propos stopek, nie pokażę wam z wiadomych powodów, ale może na OnlyFans, jak kiedyś założę, prawda, to będę pokazywać wam również, jak maluję paznokcie na stópkach. Ale chodzi mi o to, że na stópkach mam na odwrót niż na paznokciach, że mam pomalowane na czerwono i różowe serduszka. Całkiem słodko to wygląda, wykonanie takie same, ale sztuka koncepcjonalna. Tego się trzymajmy. Ja mówiłam teraz, kurwa, o czym? O matmie. Uczyłam się bardzo dużo i dostałam jebane 6 na 32 punkty, rozumiecie? To jest prawie zero. Mogę powiedzieć, że dostałam szóstkę, ale póki co to kurwa nie zdaję i jestem załamana, bo ja nie wiem, tyle się uczę i na chuj ja się uczę, jak to nie ma żadnych efektów. Także, kochani, jeśli ogląda mnie jakiś student matematyki i pragnie mi pomóc, odezwijcie się, porozmawiamy, prawda? Ja wam jakoś to wynagrodzę, nie wiem, pijemy się razem, kawki czy herbatki, co tylko chcecie. No i to by było na tyle, moi kochani. Trzymajcie się, sąsiad już widzę chyba słuchuje tutaj i widzi, że powoli kończę ten filmik i wyciąga swoją wiertarę. Tak mi się wydaje. O, a w ogóle, widzicie? Spójrzcie na mnie. Znaczy chyba patrzycie na mnie od jakichś 10 minut. Proszę nie jeździć tą hulajnogą, bo hałasujecie. Dziękuję, dziękuję. No, chyba patrzycie na mnie od jakichś 10 minut, ale spójrzcie jeszcze raz. Widzicie? Jestem pomalowana. W sensie, że pierwszy raz na filmik, może nie pierwszy, ale no ja na filmiki jak się maluję, to tylko brwi i oczy, co nie? A teraz mnie wypryszczyło, bo jestem na jakiś dzień czy dwa przed okresem, rozumiecie? I mam tutaj pryszcza, tutaj pryszcza, tu, tu i tutaj. I się pomalowałam podkładem tak lekko, żeby lekko zatuszować. No chciałam wam powiedzieć tak, że po prostu Się pomalowałam i tyle. No i buźka, i pa, i jesteście czemu ja jestem dla was taka miła? A ostatnio jak Szymon wstawił zdjęcie na Instagrama, to że ma taką mordę rozjebaną, co nie? Bo to był jakby, po prostu go pomalowałam, co nie? Taki, że no taki make-up, taka charakteryzacja. To kurwa każdy pisał, że ja mu wpierdoliłam i jestem męskim bokserem. Jakby jesteście mega niemili, ogarnijcie się, dobra, dzięki, pa.